Cześć, z tej strony Hexagon i dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku z vlog y, z Ibizy. Dzisiaj widok z balkonu. Jak możecie zobaczyć, tam mamy basen. Tutaj mamy widok na hotel przeciwny i zobaczcie, tam mamy morze. Tak jest, morze, y, po którym pływają y, łódki, z którego Wam nagrywałem. Y, I okazało się, że było widać nasz hotel, ale taki mały skrawek, naprawdę nie widziałem. Tam zobaczcie, w tyle góry mamy. Tutaj morze, tutaj góry, także jest bardzo ciekawy krajobraz. No i będą, y, nie będzie dziesięciominutowych odcinków, dlatego że po prostu nie mam po pierwsze tyle pamięci, a po drugie nie mogę tak stać i kręcić. Ale na ostatni odcinek, y, na finał wam coś przygotuję specjalnego. Także dzięki wam za oglądanie. Y, Myślę, że odcineczek wam się spodobał. Stawcie łapkę w górę, piętnaście łapek w górę i kolejny filmik. I cześć!